Dzień dobry, jak tam jest dzisiaj stresik? Komu pani dzisiaj kibicuje?
E, o, dzień dobry. E, stresik jest, bo kibicujemy oczywiście Zuzi Lewandowskiej, naszej córusi. Mm, I stresik, bo jest na piątym, a są szanse na czwarte, więc bardzo trzymamy kciuki. E, no i zobaczymy, pogoda dopisuje, więc będziemy trzymać kciuki.
Super, a jak Zuzia się przygotowywała do jazdy dzisiaj?
Z przygotowaniami jest u nas trochę ciężko, bo Zuzia też jeździ na asfalcie i łączyć i asfalt, i tener jest mało czasu, zwłaszcza że zaczęła nową e, naukę w nowej szkole, więc tego czasu na trening nie było. No i nie trenowaliśmy niestety przed tymi zawodami.
Jasne, czyli jak to jest ze szkołą? Ciężko jest to wszystko pogodzić?
E, odpukać Zuzia jest bardzo dobrą uczennicą e, i jakoś to godzimy. Zaczęła czwartą klasę, no zobaczymy, jak to będzie. Mamy nadzieję, że jakoś, jakoś to pogodzimy i nie będzie miała jakichś dużych zaległości w, i damy radę pojawiać się na wszystkich e, zawodach.
A jak to wygląda od kuchni? Jako rodzice żyjecie tymi pitbike'ami, rozmawiacie w domu, to jest taka wasza pasja całej rodzinki? Czy gdzieś tam to jest typowo Zuzi? Na pewno tym żyjecie.
Tak, zdecydowanie żyjemy. E, trzymamy kciuki, właśnie mąż e, jej doradza. E, no jesteśmy taką zmotoryzowaną, to nie tylko ona chce. E, my żyjemy razem z nią tą pasją. E, tak robimy, robimy to dla niej, ale e, z, z satysfakcją też dla nas, bo dla nas to duża satysfakcja e, jej właśnie kibicowania, jeżdżenia z nią po tych zawodach, więc no jesteśmy zadowoleni.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.